Wykorzystam chwilę na ciebie, wykorzystam chwilę, potem zerżnę cię. Jak zwykłą dziwkę, mówiąc, jesteś wyjątkowa. Poczekaj tą chwilę, może zdecyduję się na ciebie, a nie chwilę. Czas mnie goni, ale jeszcze wykorzystam chwilę na ciebie. Wykorzystam chwilę, potem zerżnę cię. Jak zwykłą dziwkę, mówiąc, jesteś wyjątkowa. Poczekaj tą chwilę, może zdecyduję się na ciebie, a nie chwilę. Czas mnie goni, ale jeszcze wykorzystam chwilę na ciebie. Wykorzystam chwilę, potem zerżnę cię. Jak zwykłą dziwkę, mówiąc, jesteś wyjątkowa. Może jednak bez przesady, niby cenisz swoje zachowanie, raczej cenisz swoją dupę. Możesz mi jedynie naskoczyć na kutasa, jak bawiłaś się statusiem, ja mogę odegrać rolę tatusia dla ciebie. Tylko i wyłącznie dla ciebie, bo dobrze bawisz się, stawiając mi niezniszczalną wieżę. Poczekaj tą chwilę, może zdecyduję się na ciebie, a nie chwilę. Czas mnie goni, ale jeszcze wykorzystam chwilę na ciebie. Wykorzystam chwilę, potem zerżnę cię. Jak zwykłą dziwkę, mówiąc, jesteś wyjątkowa. Poczekaj tą chwilę, może zdecyduję się na ciebie, a nie chwilę. Czas mnie goni, ale jeszcze wykorzystam chwilę na ciebie. Wykorzystam chwilę, potem zerżnę cię. Jak zwykłą dziwkę, mówiąc, jesteś wyjątkowa.